Cześć! Z tej strony Konrad Krawczyk. W tym nagraniu pokażę Ci, jakie możliwości daje projekt Ekspert Afiliacji oraz pokażę Ci i wytłumaczę w bardzo prostych słowach, na czym to polega, tak żebyś to dobrze zrozumiał. Zobaczysz, za co są pieniądze, w jaki sposób jest to naliczane i jeśli będzie to dla Ciebie wartościowe i na tyle atrakcyjne, że będziesz chciał poznać szczegóły, to oczywiście takie szczegóły również dostaniesz. A zatem, całym naszym zespołem zajmujemy się afiliacją. Afiliacja to jest polecanie produktów przez internet. Działamy gotowym systemem, więc jest to proste. I polecamy produkty, które są bezpłatne, więc jest to ogromne ułatwienie. Takim bezpłatnym produktem może być na przykład konto bankowe, gdzie korzystamy z konta za zero złotych. Konto nic nie kosztuje, więc osoba może sobie je założyć za darmo. Natomiast wynagrodzenie za polecenie takiego konta sięga stu, dwustu, czasami nawet trzystu złotych. Zatem prowizje, czyli wynagrodzenia dla nas jako osób polecających, są ogromne. Są naprawdę potężne. Dlaczego konta? Czemu nie na przykład książki czy zabawki? Zobacz. Taka figurka. Taką figurkę możesz polecić również, ale za jej polecenie dostaniesz siedemdziesiąt groszy, góra złotówkę. A jak polecisz, słuchaj, takie konto bankowe, jak Alior Bank, to dostaniesz już sto dziesięć złotych. Takie Velokonto sto dwadzieścia. Takie Citi handlowy siedemdziesiąt złotych. Zobacz, jak to wyglądało, jak wyglądał mój ostatni miesiąc. To są wnioski wysłane w, e, zeszłym miesiącu, czyli właśnie osiemdziesiąt jeden wniosków w tym panelu partnerskim, bo mam jeszcze drugi, który zaraz Ci pokażę. Ale chcę wpisać tutaj w kalkulator, e, żebyś widział, żebyś zobaczył, jak to się fajnie nalicza, więc osiemdziesiąt jeden wniosków plus drugi program partnerski. Tu są wysłane tylko trzy wnioski. Jak widzisz, za jeden wniosek osiemdziesiąt pięć złotych, za kolejny trzysta pięćdziesiąt złotych, jeszcze za kolejny trzeci sto trzydzieści złotych, ale mimo wszystko liczymy średnio jeden wniosek jest warty sto złotych, czyli plus trzy z tego panelu to daje nam osiemdziesiąt cztery wnioski razy sto złotych za wniosek, jak mówię, taką średnią przyjmujemy i to się równa osiem tysięcy czterysta złotych wynagrodzenia. Czy takie pieniądze zrobisz, y, y, już w pierwszym miesiącu działania z nami? Absolutnie nie. Zagwarantować Ci mogę dwa tysiące podstawy, ponieważ wszystko inne, co zarabiamy, to jest taka premia, prowizja, nadwyżka. Więc zastanów się, czy Ty chcesz tylko dorobić z nami, czyli poświęcić dwie, trzy godziny dziennie i zarobić, e, za to te dwa tysiące czy trzy tysiące, czy może chcesz poświęcić się temu całkowicie? Być może zrezygnować z tego, co teraz robisz i zarabiać w ten sposób. Więc jeśli totalnie myślisz zmienić swój styl życia i zarabiać w stu procentach online, to zarobki rzędu właśnie ośmiu tysięcy są w zasięgu Twojej ręki.
Większość osób, które się zgłaszają do nas, to są ludzie, którzy mają jakieś problemy finansowe. Są bez pracy albo szukają dodatkowego źródła dochodów. Yy, mają jeszcze tę pracę na etacie, ale wyskoczyły jakieś dodatkowe, yy, niespodziewane wydatki. No wiadomo, inflacja rośnie, kredyty lecą w górę, yy, różne losowe rzeczy się zdarzają, więc ludzie potrzebują dodatkowych pieniędzy. Takich pieniędzy, prawda, jak te yy, osiem tysięcy czterysta, yy, nie zarobisz. Jednak pracując dwie trzy godziny dziennie, mogę Ci obiecać, prawda, że zarobisz te dwa trzy tysiące. A wiesz, no i nie musisz w tym wypadku już szukać dodatkowego etatu, czyli poświęcać kolejnych ośmiu godzin dziennie poza tym, co teraz robisz, tylko dorabiasz sobie w wolnych chwilach z nami. Dzięki temu zarabiasz tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, w zależności ile poświęcisz na to czasu. Ludzie, którzy działają z nami na początku, robią to, co robili do tej pory, a tą pracę tutaj z nami traktują jako taki dodatek. Natomiast każda z tych osób, która pozna te metody, zobaczy, jak to jest proste, fajne i przyjemne, jak to się uczciwie nalicza przez cały czas, po prostu rezygnują z dotychczasowych zajęć i poświęcają się całkowicie pracy online. Czy tak będzie w Twoim wypadku? Nie mam pojęcia. W tym filmie przede wszystkim chciałem Cię zainteresować i pokazać Ci, że zarabianie w internecie bez inwestycji w takich właśnie, właśnie prostych programach partnerskich jest możliwe. Oczywiście jako osoba początkująca e, możesz liczyć na nasze pełne wsparcie. Dostaniesz dostęp do takiej akademii afiliacyjnej, gdzie jest zebrana cała wiedza upchnięta w taką pigułkę, no żebyś nie miał tam, prawda, do oglądania e, setek godzin nagrań, czyli podstawy, prawda? E, montowanie stron. Dostaniesz szalenie piekielnie skuteczną stronę do promowania produktów. Jeśli się boisz, że nie masz tylu znajomych i nie masz komu polecać, nie bój się. E, na świecie jest parę miliardów ludzi, a tutaj w mistrzu generowania ruchu otrzymasz źródło ruchu. Nie będziesz musiał szukać ludzi, tylko to ludzie z naszego lejka będą wpadać do ciebie. A jak rozmawiać z tymi ludźmi? No bo nie każdy wie, jak to robić. Jak rozmawiać, żeby ktoś coś wziął ode mnie. Yy, jak coś komuś polecić. I tu jest, słuchaj, gotowy skrypt, którym polecamy. Jest tu też różnych yy, ciekawych rzeczy, które są przydatne w polecaniu. Oczywiście możesz liczyć na mój mentoring jeden na jeden, czyli yy, dopóki nie osiągniesz swoich celów finansowych, które sobie wyobraziłeś, masz moje pełne wsparcie i również później możesz na takie wsparcie liczyć. Nadal mam świetny kontakt z ludźmi, prawda, których, których wcześniej wprowadziłem i cały czas sobie pomagamy, żeby zarabiać jeszcze więcej. No to więc to tyle w tym nagraniu. Jeśli zainteresowałem Cię, to oczywiście zgłoś się po szczegóły i niech rozpocznie się Twoja przygoda z afiliacją. Do usłyszenia.